Siemano mordeczki, witam was bardzo serdecznie już w dzisiaj trzecim odcinku z YouTubers Life. E, dzisiaj już lecimy na grubo, dzisiaj już nie ma przelewek, dzisiaj już lecimy naprawdę na wysokie cele na tym YouTubers Life. Ja jestem MANTEND, szybkie intro. No, także mamy już naszą giereczkę, słuchajcie, dzisiaj już mamy nadzieję, że będzie bez tych wszystkich, kurna, strasznych dźwięków, co mnie tak denerwowało ostatnio w tej gierce. Tutaj już mam nadzieję, że jest audio odpowiednie, żeby nie było też za cicho. O, co to za ziomek? Kim ty jesteś, człowieku? O, właśnie wstawiliśmy to tą Ligę Legend. Targi gamingowe jakieś będą. Można spotkać youtuberów, kupić retro konsolki. Yy, mamy coś na smartfonie. Mamy do wyciągnięcia naszą komóreczkę. Yy, smartfon, kalendarz. I w kalendarzu mamy wydarzenie, które się nazywa Game World. On kosztuje tysiąc baksów. Yy, nas na to stać, nas na to stać. Yy, no zobaczmy. Nie wiem, czy jestem zainteresowany w sumie. Postęp w nauce. Yy, no, idziemy tutaj po naprawdę wysokie postępy w nauce, więc można jeszcze yy, trochę rzeczkę przytryhardować. Pójdziemy się pouczyć troszeczkę jeszcze. Yy, czas można przyspieszyć jak najbardziej. Tutaj to ta Liga Legend jakoś idzie. Nie najgorzej. Ale ktoś dał łapkę w dół. Jedyny normalny tutaj. Sam bym dał łapkę w dół. Yy, Okej. I co teraz? Mamy karty nowe. Nie wiem. Fajnie było, gdyby karty można było odbierać w jakiś sposób. Pewnie można, ale ja tego jeszcze nie opanowałem w pełni. No co możemy tak naprawdę teraz zrobić? Możemy, yy, bo nie widzę teraz potrzeb fizjologicznych. O, mamy poziom trzeci. Yy, potrzeby fizjologiczne są tu, oczywiście tutaj. Yy, spać sobie nie potrzebujemy, ale warto się zawsze wyspać, bo teraz na przykład ja mam bardzo rozwaloną yy, ten zegar biologiczny przez ferie i tak dalej, także yy, polecam się każdemu wyspać, jeżeli możecie spać, na przykład śpijcie ile wlezie, co nie, bo to jednak bardzo, kurde, oddaje. Jak ktoś jest niewyspany w życiu, to naprawdę jest ciężko. No taka prawda. No i co? No, trzeba się będzie zaraz yy, myśleć o wyprowadzce od tutaj rodziców. Yy, bo co? Yy, gdzieś tutaj widziałem coś takiego jak finanse. O. Mamy dom rodziców, czyli na pewno się trzeba będzie można yy, tutaj wyprowadzić gdzieś. No, że nie płacimy nic za czynsz, to jest yy, nasza jedyna, jedyny bonus z tego, że mieszkamy z mamusią. Jak na razie. Sobie pomoderujemy trochę komentarzy.
Trzeba na ten konwent chyba iść, bo jest napisane, że trzeba iść na konwent. Także yy, pójdźmy. Może od razu zakupić już bilet na ten konwent. Yy, on był w kalendarzu, tak. Yy, piątego lutego się odbędzie konwent. Także troszeczkę jeszcze czasu. My możemy już zacząć nagrywać. Mamy tylko dwie gierki. Ta ma popularność średnią, ta ma niską. Yy, sprzedaj? Możemy sprzedać, możemy. Ile co to pójdzie? Za dziewięć dolarów. To zawsze jakiś pieniądz, nie? A już tego nie użyjemy na pewno. Yy, wypadałoby coś sobie nagrać. No nie mamy zbytnio z czego. No nagrajmy z tego, z tego lorta. Yy, w sumie czemu nie? Popularność średnia to zawsze jednak coś. Rozgrywka hashtag trzy, damy yy, nudzi mi się to już, a wam? Znak zapytania, taki też takie pytanie, które zadamy, żeby zachęcić tutaj e, widzów e, stałych do tutaj e, interakcji. E, formalnie pozdrówmy naszych widzów. E, komentarz techniczny. Okej. Trzeba coś drama dodać. Zabawna krytyka. Ładnie, ładnie. I okej. Jak to siedzi? Nawet nie najgorzej. Nawet nie najgorzej. Damy tutaj miękki fokus, wiadomo, gradacja, tytuł, render. No, mamy rekord, chociaż coś. Pójdźmy do stajenki, znaczy do szkoły oczywiście. Zrobiliśmy trzy baksy z tego, z tej Ligi Legend, ale chyba tam dostaliśmy jeszcze te pieniążki w ogóle za, za to, że to nagraliśmy. Już nie, nie pamiętam nawet. Wypadałoby przypomnieć sobie jednak, o co chodziło przed nagraniem tego odcinka, ale nie miałem czasu niestety. Do szkoły, niewykonane. O, teraz mamusia się zdenerwowała nawet na nas. A ja właśnie ze szkółki wróciłem, to jest ciekawe dosyć. Także pójdźmy jeszcze raz. Ale my na ten egzamin jesteśmy przygotowani z tego, co widziałem tam. No mamy dwanaście godzin poświęcone na naukę. To, to, to przesada nawet, bym powiedział. Mało się tutaj podoba chyba widzom nasz film. Ale już bug jest zarobiony.
Tak się spocił, nagrywając te filmy. Aha, bo ty ziomek musisz spać, no przecież. Warto pamiętać, że nie można nie spać. Oczywiście. I od razu pójdź sobie jeszcze coś w szamaj, wariacie. I w sumie tutaj można pracować w tej, w tej gierce. A ja tego zbytnio nie uskuteczniam. Test jest za dzień dwadzieścia dwie godziny. To pójdźmy jeszcze raz do szkółki. Potem jakiś side job. Idź się ucz, kochany mój. Złotowłosy przyjacielu. Cóż to za koleżanka lub kolega? Porozmawiaj. Cześć, MANTEND. Eee, wiesz co, ziomuś? Eee, ja mam test. W sumie to mam wywalone w ciebie. I idź się, yy, popracuj sobie, wariacie. Zarób sobie yy, dychę za pomoc babci. Wykorzystajmy tutaj starszą osobę dla naszych korzyści finansowych, jak najbardziej. Do testu jest sporo czasu. My zarobiliśmy dolara. Fajnie, fajnie. Takie se. Jeszcze jeden rozgrywka. Straszny pomysł. Dawaj kolejne filmy. Dzięki. Dobra, no walnijmy jeszcze jeden. A nie, nie chciałem robić zakupów, o co chodzi? Nie, nie, nie. Tego lorta jeszcze nagramy jednego. I potem już Złota Krowa się skończy. No już niska popularność jest. No to... Ile dostajemy? pięć baksów. Nie opłaca się. Nagrajmy jeszcze jedno. Mam nadzieję, że tam zasięgów jakoś nie popsuje. Nie wiem w sumie, jak to działa tutaj w tej grze. Nie, pójdź, pójdź się uczyć. Bądź, bądź lepszy ode mnie, ucz się więcej. Nie graj tylko w gierki na komputerze. Jezu, on się uczy, przecież to jest przesada. I zaraz idziesz znowu na egzamin, to się jeszcze wyśpi szybko. No już trochę dupa. Jaka ocenka? A plus? A plus? No wiadomo. Kurde. No muszę idzie pogratulować. Nie, teraz szybki sen. Matka będzie czekała. Śmieszne w sumie.
No. Tak ma być. I pięćdziesiąt baksów. Wydajemy cokolwiek? Oczywiście, że tak. Yy, od razu pójdźmy sobie na zakupki, bo wiadomo, że pieniądz musi zarabiać na siebie, trzeba yy, tutaj inwestować. Yy, więc zainwestujmy może w konsolę. Jest konsola MANTENDO, którą muszę, muszę kupić konsolę MANTENDO, no, no, no po prostu muszę. Ale no na razie nas na nią nie stać. E, a nie będę kupował innej konsoli, no bo nie potrzebuję, nie potrzebuję. E, ale potrzebujemy jakąś gierkę na pewno, taką dobrą gierkę, żeby coś z niej nagrać. Jakaś fajna gierka. Gierki się kupuje na stronie Amazing On. Counter Strike! No słuchajcie, Counter Strike'a to ja muszę zakupić. Nawet niepotrzebnie kosztował, no chyba niedużo. Zanim nasz ten Counter Strike przyjdzie, to pójdźmy jeszcze sobie popracować chwilkę, bo teraz szkółka nie jest aż taka ważna. Mamy egzamin dopiero kiedy jakiś. Yy, trzydziestego pierwszego stycznia. Okej. A to już nie było tego egzaminu? Było. dwadzieścia sześć dni mam egzamin. Yy, to weź to, weź to nagraj. Yy, weź to nagraj, wariacie, kochany mój. W Counter Strike'a. Yy, gameplay. Counter Strike yy, C S. Yy, yy, hashtag za, zagrajmy w Counter Strike. To trochę możemy mieć tytuł, ten błąd ortograficzny w tytule, żeby zachęcić hejterów do obejrzenia filmiku. No wiadomo, że wyświetlenia się też liczą, nie? Nieważne jakie. E, siedzi. E, tutaj do, dowalmy może e, z skryptem, nie to możemy walnąć. Okej, okej. Mamy na minusie dramę. To dajmy jeszcze jedną dramę i to będzie git. No coś średnio ten film wyszedł chyba. Jakby to zmontować. Yy, na pewno jakoś tak. No średnio to wyszło, mi się wydaje. No ale tutaj dobrze poszło chyba. Chyba jest git. Counter Strike się renderuje. No to pójdźmy jeszcze jeszcze do szkółki. Ta gra jest dosyć monotonna, no ale no co to sobie możemy robić? No trzeba się uczyć, to jest prawdziwe życie, tak? Trzeba się uczyć. Film się renderuje cały czas. Dosyć długo, nie ukrywam.
Jest ten Game World. Za dzień. Można zmodyfikować nasz P C. Chyba że teraz nie można, bo... O, film się renderuje, no super. Yy, no tak, no co mogę zrobić? Yy, poczekajmy, aż nasz Counter Strike się włączy. No. Idzie dobrze, ale dobrze poszło, dobrze poszło. Podoba mi się to. Będzie opierdziel? Za co? No nie uczę się, no bo nie mam kiedy. No teraz mogę pójść się... Nie, nie, nie mogę pójść się uczyć. Trzeba pójść, spać trzeba. Trzeba spać. No za dziesięć godzin ten konwent. Jeszcze trzeba coś zjeść na szybkości. Jedz szybko. Zdążysz? Zdążysz. Co za ziomuś? Yy, spoko, ziomek, nie umiesz nagrywać filmu, to mogę ci nagrać. Yy, mamy rozgrywkę za pięć dni. A ty idź na konwent, kochany. Yy, name Feria jeden. No, nie mamy zbytnio innych, innego wyboru, także idźmy na imprezę. No i słuchajcie, impreza będzie już w następnym odcinku. Yy, to macie tylko szybki yy, look na to, jak to wygląda. I no, yy, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się no jeszcze w tym tygodniu. Cześć.